E A dzisiaj wypuściło Pitch Notesy, czyli coś, co jest konkretem. Wczoraj mieliśmy trailer, o którym wyraźnie powiedziałem, zero konkretów. Papka, papka, typowa papka, która miała może część widzów zachęcić, ale mnie nie zachęciła, ale dzisiaj są prawdziwe konkrety, więc y, przejdziemy przez nie. E A Sports F C dwadzieścia pięć Pitch Notes Community Update. Oczywiście jest tutaj wstęp napisany po angielsku, będą tutaj się z nami komunikować, będą mówić, co tutaj wyszło, mm, chcą rozwijać się i tak dalej. Dużo wiadomo takich frazesów, które zobaczymy w praktyce, czy się zrealizują. Więc przejdźmy do konkretów. Przejdźmy do konkretów, do tego, co dzisiaj zostało nam em, przedstawione. Zanurkujmy, tak jak zresztą tutaj mm, deweloperzy piszą. Pierwsza rzecz, Division Rivals i checkpoint, które się pojawią. I chodzi o to, że E A chce, żebyśmy rywalizowali bardziej na tym poziomie, do którego jesteśmy przystosowani. Rozumiem, że przez to tacy gracze jak ja, którzy są teraz w siódmej dywizji, czy tam w ósmej, bo w ogóle Rivalsów nie grają. I właśnie jak ja już zagram Rivals, no to widać, że gram naprawdę z osobami, które nie są totalnie na moim poziomie i być może chodzi mi o to właśnie, żeby, mm, żeby właśnie takie rzeczy się, takie rzeczy się nie działy. I tutaj tak, yy, zmniejszają ogólną liczbę checkpointów. Zobaczymy, jak, co to będzie miało, jakie to będzie miało odniesienie w praktyce. I powrót jest do spadków, ale tylko w tych wyższych dywizjach. I teraz nagrody. Zakwalifikowanie się dla Rivalsów, do Rivalsów. Um, qualifying for, aha, czyli dobra, czyli zdobywanie teraz nagród w Rivalsach będzie teraz się odbywało poprzez zdobywanie punktów, a nie zwycięstw. Punkty będą zdobywane za zwycięstwa i remisy. Trzy punkty zwycięstwo, punkt za remis. Czyli trochę tak jak w Championsach, tylko że w Championsach nie było punktów za remis. I, i to oznacza, że takie wywalczone remisy, ciężko walczone remisy będą pomagały progresować w zdobywaniu nagród. I teraz tak, w F C dwadzieścia pięć twoja startowa dywizja w Rivalsach będzie wzięta pod uwagę z, z, pod kątem twojej najwyższej dywizji, którą osiągnąłeś w F C dwadzieścia cztery. A, czyli to będzie, to nam pomoże dostać się do odpowiedniej dywizji szybciej, szybciej zgarnąć odpowiednie nagrody i pomóc tym nowym graczom, którzy wchodzą do gry, żeby nie grali przeciwko tym weteranom F C. Ej, to nawet spoko. To nawet spoko. Zmiana matchmakingu, jeśli chodzi o mecze towarzyskie, czyli te, które, w których robimy nagrody, w których robimy, sorry, ewolucję, czy też jakieś tam dodatkowe tryby, które się pojawiają i czy też zadania, tak? I tutaj teraz zmiana jest taka, że nie do, bo do tej pory matchmaking polegał na tym, że jak ja właśnie byłem w siódmej dywizji Rivals, to w tych meczach towarzyskich trafiałem naprawdę rywali na tym poziomie właśnie z siódmej dywizji. Czyli nie za wysokim, jak dla mnie oczywiście. Natomiast teraz będzie bazował to na ilości zwycięstw w tym trybie, czyli jak macie, nie wiem, pięćdziesiąt zwycięstw, dziesięć porażek, no to będzie mniej więcej dobierało tych samych ludzi wam w tym trybie, niezależnie od ilości meczów w Rivals. No co, w F C dwadzieścia pięć będzie też dalej możliwość schowania stu duplikatów. Fajnie, bardzo to jest przyjemna rzecz, jeśli o to chodzi. Evolution Requirement, czyli co do, co do ewolucji.
Będzie mniej wymagań, jeśli chodzi o ewolucję, dzięki czemu będzie większe zróżnicowanie. No ogólnie ewolucje mają być tutaj ulepszone. Usunięte zostaną kontrakty. I teraz jeśli chodzi o gameplay, tutaj jestem ciekawy, goalkeeper movement. Zmieniamy, zmiana tutaj, jeśli chodzi o przesuwanie się bramkarza manualne, które się dokonuje za pomocą prawej gałki na kontrolerze. A, okej, czyli to oni to nerfią, czyli oni to wyraźnie nerfią. Można sobie nawet to w tym momencie obejrzeć, oglądamy to, czyli chodzi o to, że teraz maksymalnie te dwa kroczki będzie można zrobić, a nie tak jak wcześniej nawet pięć czy dziesięć kroków w daną stronę, jeśli wychylaliśmy odpowiednio prawą gałkę. Nie wiem, czy to jest dobra zmiana, powiem szczerze. Nie wiem, czy to jest dobra zmiana, bo wydaje mi się, że jednak jest to, był, był to jakiś skill gap. Ludzie mówili na przykład, uuu, nie da się, nie da się bronić przeciwko strzałom finezyjnym na początku F C dwadzieścia cztery, są za dobre, albo trivele. Ale dało się, tylko no, trzeba było się dobrze ustawiać bramkarzem. A teraz co? Nerfią skillową rzecz? Nie widzę trochę tego. Nie widzę trochę tego, ale dobra. Mm, ale w przypadku rzutów rożnych będzie to działać tak jak wcześniej. Yy, ale jak już zostanie wykonany rzut rożny, to już nie będzie można dalej wyjść bramkarzem. Okej, no zobaczymy, jak to wyjdzie dalej. Mm, ok, tutaj mamy informację o rzutach rożnych, że będzie, będzie, będzie można wreszcie ustawić na przykład stopera na krótkim słupku, na długim słupku, a nie tak, żeby nam, nie wiem, Lorenzo Insigne, Leo Messi czy Emilio Butragueño stali na krótkim słupku i nie wiedzieć, czemu tak się właśnie działo, bo tak się działo wielokrotnie, także to jest zmiana wyraźnie na plus. Mm, target player. Tutaj co mamy za informację, to a propos yy, właśnie tych rzutów rożnych, tak. Aha, że yy, attacking corners tutaj, no to okej, no to jakieś dodatkowe wytyczne, które będzie tutaj można ustawić. Near post, czyli bliżej krótkiego słupka, back post, czyli bliżej dalszego słupka. Co my tu dalej mamy? No i to właściwie tyle, jeśli chodzi o te rzuty rożne, które zostały przedstawione. Więcej w tym miesiącu zostanie tutaj też wypuszczone. To oczywiście też sobie omówimy. Playstyle będą nowe, nowe taktyki, Hypermotion V z gwiazdką. Zobaczymy. Kluby, tutaj co, o co tu będzie chodzić? Clubs League, ok. Przegrywanie spotkań zmniejsza twoją liczbę szans na awans. Przegraj te szanse i wtedy grasz baraże. Jeden mecz, który sprawia, że albo spadasz niżej, albo zostajesz w danej dywizji. Nie jestem ekspertem, jeśli chodzi o, o wirtualne kluby, więc to myślę, że osoby, które bardziej w tym siedzą, będą mogły się wypowiedzieć. Co my tu mamy?
No i tutaj dalej newsy związane z klubami, ale tak jak mówię, ja od tego ekspertem jestem, chociaż może w tym sezonie troszeczkę więcej pogram. Większa kustomizacja, yy, wysokość, yy, aha, żeby tutaj zapewnić balans gry, maksymalna wysokość dla zawodników będzie wynosiła sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów, ok. Mm, tutaj też związane rzeczy z karierami, ale tak jak mówię, ja bardziej ekspert od gameplayów, od, od trybu Ultimate Team, no głównie od gameplayu, tak to wam od razu mówię, na przykład, że dla mnie zmiana z tymi <laughs> bramkarzami, nie wiem, nie wiem, nie, nie czuję tego. Na przykład zmiana z cornerami na plus, ale zmiana z bramkarzami ja tego, tego kompletnie tutaj mm, nie czaję.
Także no spoko, troszkę tych, troszkę tych nowych newsów mamy, czekamy na więcej, mamy też potwierdzone daty, dwudziestego września Early Access, mm, tak jest, a premiera taka ogólna dwudziestego siódmego września. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o E A Sports F C dwadzieścia pięć. Łapeczka do góry oczywiście bardzo mile widziana i do zobaczenia w kolejnym materiale.